Cześć kochani, tu Sielska, witajcie ponownie w mojej malutkiej części YouTube'a. Dzisiaj opowiem Wam o kilku kosmetykach, które mi się zdecydowanie nie sprawdziły. Zapraszam. Tak, w tle zmienił się kwiatek. Tamten nie przetrwał niestety zderzenia z rzeczywistością, jaką jest życie ze mną. No i teraz jest dracena, ale przyznam szczerze, ona już przyszła z jakimiś takimi dziwnymi liśćmi i coś złego się z nią dzieje. Nie wiem, czy nie jest chora, jeszcze troszeczkę wygoogluję i sprawdzę, ale może się okazać, że też już niedługo zniknie. No ja jestem mordercą kwiatków roślin domowych, z tego chyba słynę najbardziej. Moi drodzy, kilka kosmetyków, które mi się nie sprawdziło. Jedne perfumy i to jest dosyć dziwne, że będę narzekać na perfumy, zwłaszcza że sama mam problemy z identyfikacją nut zapachowych, więc żadnym ekspertem nie jestem, ale dajcie mi chwilkę cierpliwości, opowiem Wam, wytłumaczę, o co w tym wszystkim chodzi. Dobra, zaczynamy, moi drodzy, od palety cieni. I mam tutaj paletkę marki Inglot. Paletka Inspired by komunikatywnie, przepraszam, i opcja kolorystyczna moja, po którą sięgnęłam, to jest Peanut Butter. I to są piękne, słuchajcie, fajne magnetyczne opakowanie. I te cienie pewnie można wyjąć, tylko gdzie znajdziecie takie małe, którymi można te w tej palecie zastąpić. Jeśli chodzi o cienie, no kolorystyka bardzo moja. To są nudziaki, macie troszeczkę ciepełka, troszeczkę chłodu, macie trzy błyszczące cienie. Jest fajna gradacja, to znaczy jest czym, przynajmniej w moim wypadku, zbudować sobie porządnie kontur tego oka. Nie wiem, czy pamiętacie, czy widzieliście ten filmik Chat Makeup, w którym robiłam makijaż paletką marki Essence i tam narzekałam właśnie, że nie ma ciemnych cieni, którymi można by było sobie przyciemnić zewnętrzny kącik, zewnętrzny oko miałam powiedzieć, zewnętrzny kącik. Tutaj jest. Są i trzy błyskotki różniące się od siebie. I w gruncie rzeczy na 6 cieni, jakie tutaj jest, to można przynajmniej w teorii zrobić bardzo fajny makijaż. Natomiast te cienie są po prostu kiepskiej jakości. I maty, i błyskotki. Te błyskotki co prawda błyszczą się bardzo fajnie tutaj w paletce, natomiast na swatchach już jest nieciekawie i na oku jest tylko gorzej. Bo ja przyznaję, że kiedy przyszłam do domu z nią, a kupiłam tą paletę w Hebe i zesłoczowałam ją, to no właśnie już po swatchach można by było wnieść, że będzie kiepsko, ale no wiecie, ja zdaję sobie sprawę z tego, że swatche to tak naprawdę nie mówią nam wiele na temat tego, jak te cienie będą się zachowywać na powiece, jak one będą wyglądać, efekt końcowy się w gruncie rzeczy liczy, a tutaj jest jeszcze gorzej niż na swatchach. No te cienie matowe nie chcą się blendować, robią się plamy, jest problem, one są mało napigmentowane. Za każdym razem, kiedy sięgałam po tą paletę, a dałam jej kilka szans, no to nieźle się upociłam, żeby to wyglądało jako tako, żeby te cienie fajnie były rozłożone, rozblendowane. Te błyskotki są suche, mało błyszczące na powiece, zbierają się, osypują się. Powiem Wam, że rzadko się zdarzają w obecnych czasach Takie palety o tak słabej jakości. To już jeśli chodzi o tą paletę od Essence, to ja miałam do niej kilka żali moich prywatnych, głównie jeśli chodzi o kolorystykę tych cieni. Natomiast nie mogłam się przyczepić do jakości, bo te maty, które już tam były, bardzo fajnie się aplikowały, nie miałam z nimi problemów. Te błyskotki, które tam były, to też co do jakości nie mam do nich żadnych zarzutów. Były kremowe, ładnie wyglądały, nie zbierały się, a tu jest tak naprawdę bardzo kiepsko. Bardzo. Oprócz tego fajnego opakowania nie jestem w stanie znaleźć żadnych innych pozytywnych aspektów tej palety. Rzadko mi się zdarza to mówić, ale żałuję, że po nią sięgnęłam. I nie przypominam sobie, żebym miała takie doświadczenia negatywne kiedykolwiek z cieniami od Inglot, bo swego czasu miałam dużo pojedynczych. Rozdałam je, bo z nich nie korzystałam, ale to jest... No coś tutaj zdecydowanie nie zagrało. No u mnie kompletna klapa. Coś do ust. Konturówki, lip linery, jak zwał, tak zwał. Ja ostatnio zaczęłam częściej sięgać po konturówki do ust, ale nie jestem jeszcze gotowa na to, żeby płacić grube pieniądze na kredkę do ust. Chociaż mam u siebie konturówkę od Charlotte Tilbury w kultowym odcieniu Pillow Talk i to jest jedna z najlepszych konturówek, jakie miałam, jeśli chodzi o długotrwałość, o to, jak ona wygląda, o odcień, o kremowość. Świetna kredka, ale cały czas, wiecie, sięgam po te z drogerii i sprawdzam, co tam drogeria w sobie kryje i na przykład uwielbiam z drogerii konturówki od L'Oreal albo od Wet n Wild. Sięgnęłam też po dwie formuły konturówek od NYX i obie się kompletnie u mnie nie sprawdziły. Jedna to jest po prostu lip pencil i to jest, konturówka, obie są w kredce oczywiście, w odcieniu, jaki to jest odcień? Hot Red. Taki dosyć chłodny, z różowymi podtonami odcień czerwieni. I mam też, moi drodzy, konturówkę z serii Suede Matte Lip Liner i tu jest odcień Sweet Tooth i tu już jest tak... One wyglądają w gruncie rzeczy na identyczne na swatchu, ale ten odcień jest troszeczkę ciemniejszy, bardziej fioletowym odcieniem, tu jest więcej różu. One obie, chociaż można byłoby się spodziewać, że ta stricte matowa, typowo matowa kredka, ta Suede Matte Lip Liner będzie dłużej leżała na moich ustach, one zjadają się w tempie ekspresowym u mnie, chociaż ja nie mam tendencji do oblizywania warg, do, wiecie, łączenia ich. No, wydaje mi się, że przy takim zwykłym piciu czy jedzeniu, no to oczywiście konturówka ma prawo zetrzeć się tutaj na bokach, no ale na przykład przy łuku Kupidyna rzadko mi się ściera. A te się ścierają, w ogóle nie trzymają konturów, w ogóle nie trzymają tej definicji moich ust, której ja potrzebuję. Nie wiem, co tutaj zaszło. Zdecydowanie moje usta nie lubią tych formuł. Wydaje mi się, że kiedyś miałam konturówkę od NYX i wydaje mi się, że byłam niezadowolona, ale chyba wyparłam to z mojej pamięci. Takie delikatne wspomnienie mi zostaje. No i to tylko te dwie kredeczki potwierdziły, że jednak NYX, jeśli chodzi o lip linery, to jest coś nie dla mnie. Nowość do ust, której reklamę ostatnio widzę wszędzie. Boję się lodówkę otworzyć. To jest, moi drodzy, nowość od NYX znowu, to jest Shine Loud. Taka nie podwójna pomadka. Pomadka w płynie z błyszczykiem, bezbarwnym. Ja mam ją w pięknym, pięknym odcieniu, moi drodzy, Cash Flow. To jest taki piękny różyk. I ja ją zeswatchuję. Tak, tutaj nie wiem, o co chodzi, czy to jest za długie. Ten aplikatorek jest bardzo wygięty, był jeszcze bardziej, no ale teraz, no nieważne. Aplikator jest duży i wygodny, to trzeba przyznać. Najpierw nakładacie ten produkt na usta. To jest taka matowa pomadka w płynie. Tylko to jest taki beton, słuchajcie. Mam wręcz wrażenie, że gorszy, chociaż to źle zabrzmi, mocniejszy niż matowe pomadki w płynie od Maybelline. Z drugiej strony macie już po prostu błyszczyk z pędzelkiem. I ten błyszczyk oczywiście nadaje efektu szklanego blasku. Tu nie ma drobin i mam wrażenie, że jeszcze porządniej utwardza ten odcień, chociaż przyznaję, że ta formuła nie potrzebuje dodatkowego utwardzenia. Tam na tych reklamach, które widzę w internecie i też na Insta Stories, bo chociaż nie mam TikToka, to jednak te treści troszeczkę przenikają się nawzajem, więc czasem na Instagramie widzę, jak dziewczyny nakładają jeden kolor ciemny, chyba granatowy tej pomadki na dolną wargę, jaśniejszy na górną, malują właśnie tym lakierem, można powiedzieć, i po jakimś czasie łączą wargi i te kolory się nie transferują, nic się nie brudzi, nic się nie rozmazuje, nic się nie miesza. I przyznaję, że rzeczywiście to jest chyba najtrwalszy produkt do ust, jaki kiedykolwiek miałam na sobie. Nawet bez tego, słuchajcie, błyszczyku. Jeśli chcecie takiej delikatnej satynki, lekkiego matu, to wystarczy nałożyć sam ten produkt z pigmentem, już ominąć ten lakier i on sam się będzie świetnie trzymał. Nie byłam go w stanie usunąć nawet olejkiem do demakijażu, nawet tym takim balsamem od czaszki tłustym. Kurczę, sąsiedzi coś wiercą. Nawet tym takim balsamem tłustym do demakijażu od czaszki, tym odżywczym, nic nie ruszy tego produktu i obawiam się właśnie, że ja teraz tak będę chodzić. No, na razie to zostawię. I odcień jest piękny, jest mój, no to jeszcze troszeczkę widać, jest bardzo mój, natomiast problem w moim konkretnym przypadku polega na tym, że ten produkt, ten napigmentowany produkt pęka na moich wargach.
I ja próbowałam kilka sposobów, próbowałam go nakładać bardzo niewiele, ale to nie ma najmniejszego znaczenia. No, pracuję ustami i ja nie wiem, czy to jest kwestia, tak się przyglądam teraz w lusterku, czy to jest kwestia tego, że ja mam więcej zmarszczek na tych moich ustach niż standardowa osoba, która nosi takie pomadki w płynie. To pęka, więc po prostu wygląda to tak, że mam bardzo ładny kolorek. Na tym mam właśnie ten winyl, można powiedzieć, ten błyszczyk, a pod spodem widać takie właśnie popękane przerwy w tym kolorze, w tej pigmentacji. Bardzo nieładnie to wygląda. Próbowałam wielokrotnie, za każdym razem ten sam efekt, więc niestety u mnie się to kompletnie nie sprawdza. Przyznaję, że nie lubię tego produktu bez tego błyszczyka, bo on po prostu lekko wysusza usta, co się nie zdarza wtedy, kiedy mam ten błyszczyk na sobie. Nie wiem, czy to jest jakieś nawilżenie, może to jest takie złudne wrażenie. Natomiast fakt jest faktem, że kiedy mam na sobie obie formuły, jest to wygodne, jest lekkie, mega trwałe, ale popękane i bardzo nieładnie wygląda i z tego powodu odradzam zdecydowanie. Mam tu jeszcze jeden produkt do oczu, pojedynczy cień w kremie marki Revolution Pro w odcieniu Organza. Ja przyznaję, że rzadko sięgam po ich kosmetyki, chociaż ich puder matowy, matujący uwielbiam. Tu mnie strasznie zainteresował ten odcień. To jest taki piękny, brzoskwiniowy, złoty, bardzo delikatny, perłowy odcień. Z tym, że on tak wygląda tylko w słoiczku. I wydaje mi się, że na swatchu też to będzie widoczne. Tak, na swatchu to jest po prostu przeźroczysta baza ze złotem, takim żółtym złotem, jeśli chodzi o drobinę. I on jest bardzo kremowy i przyjemny w tym słoiczku. Jest taki bardzo miękki, bardzo mokry. Super. Na oczy aplikuje się bardzo wygodnie, transferuje się łatwo z palca na powiekę, z tym, że nawet położone na klej pod brokat, bo oczywiście próbowałam, zbiera się w moich załamaniach, w mojej powieki. No i ten odcień jest przekłamany, bo to żadna brzoskwinka, żaden różyk delikatny, to jest po prostu złoty brokacik w przeźroczystej bazie. Nie wiem, czy to będzie widać, jaka jest różnica. Wydaje mi się, że jest znaczna. Nie wiem, co się dzieje z tą brzoskwinką, że ona znika podczas aplikacji na powiekę, no i na swatcha, ale tak właśnie jest. Do tego jest to jedna z tych formuł, które są rzadkością, mi się wydaje, w dzisiejszych czasach. Przynajmniej ja natrafiam na nie coraz rzadziej, które bardzo sucho wyglądają z biegiem czasu. Na początku jest kremowo, jest fajnie, później wysychają i mniej się błyszczą. Czuję się zawiedziona, rozczarowana, oszukana wręcz, <laughs> zwłaszcza jeśli chodzi o ten kolor. Kiepskiej jakości produkt. Jeśli poszukujecie jakiegoś cienia w kremie, który fajnie błyszczy, dobrze się nosi, jest długotrwały, nie zbiera się, nie trzeba kombinować i ma jeszcze fajne odcienie, no to Maybelline Color Tattoos tu jest naprawdę kiepsko. Kiepściusieńko. Ściereczka, moi drodzy, do demakijażu. I tak, mam wrażenie, że potrzebujecie więcej informacji, o co tak naprawdę chodzi. Ja rok temu dostałam od mojej koleżanki w Stanach, słuchajcie, ściereczkę do demakijażu, trudny wyraz, marki Makeup Eraser.
To jest taka poliestrowa, to jest 100% poliestru, ściereczka, której ja używam, a właściwie używałam, bo ta już jest stara, tylko czekała na ten filmik, muszę ją po prostu wyrzucić. To jest ściereczka, której ja używam do domywania makijażu, to znaczy najpierw rozpuszczam makijaż jakimś kosmetykiem, który właśnie temu służy, olejek, balsam, mleczko. Później myję twarz żelem, a później jeszcze takie miejsca, w których boję się agresywnie wpychać żel, na przykład linia rzęs, w ogóle tutaj wiecie, zewnętrzny, wewnętrzny kącik oka, ale też linia włosów, wiecie, jakieś takie miejsca, gdzie ten makijaż mógł się nie domyć, to ja taką mokrą ściereczką go usuwam. Kiedyś robiłam to płatkami i płynem micelarnym, ale w momencie, kiedy zauważyłam, że to działa cuda, to przestałam kupować i płyn, i płatki. I taka ściereczka, słuchajcie, starczyła mi, można powiedzieć, na rok, bo jakoś tak na początku stycznia kupiłam sobie nową, na początku tą, teraz mam czarną, tą Makeup Eraser. Dlaczego? Dlatego, że ta ściereczka kosztuje 75 zł. Nie jest to mało, nie jest to dużo. Jak na ścierkę do wycierania oczu trochę jednak jest, więc stwierdziłam, słuchajcie, no to jest 100% poliestru. Zobaczyłam w internecie coś takiego. Tu jest żywszy odcień, dlatego że ta jest porządnie sprana. Natomiast na samym początku rzeczywiście też miała taki sam odcień. No one wyglądają na identyczne, prawda? Rozmiar, kolor był kiedyś taki. To jest ściereczka marki SHELAS. Tu też jest 100% poliestru, tak jak powiedziałam. Też ma takie dwie strony, bo zarówno ta, jak i ta ściereczka z jednej strony to jest taki, słuchajcie, puszek, jak plusz, a z drugiej ma tak bardziej jak sierść u krótko włosego pieska, coś w tym stylu. I ja myślałam, miałam wielką nadzieję, że ta ściereczka zastąpi mi tą od Makeup Eraser. Cena była o wiele niższa, nie pamiętam ile za nią dałam, ale coś około dwudziestu kilku złotych. No więc w porównaniu do 75 pomyślałam, warto spróbować, prawda? Słuchajcie, nie wiem, o co chodzi. To jest kiepska ścierka do domywania makijażu. Tutaj, kiedy domywałam nią linię rzęs właśnie, nie z maskary, bo no, przerzuciłam się ostatnio na tę maskarę o formule tubing, więc tam nie ma już maskarze co mówić. Natomiast wiecie, cienie brokatowe zwłaszcza, w ogóle cienie błyszczące, maty, pięknie to wszystko jest usuwane. Jednym, że tak powiem, pociągnięciem delikatnie to wszystko znika. Tu nie. To znaczy tak, jeśli chodzi o linię włosów, czyli podkład, pudry, niebłyszczące rzeczy, wszystko pięknie schodzi. Natomiast ta ściereczka w ogóle nie zbiera perły, brokatu, tylko rozmazuje go po mojej twarzy. Efekt końcowy jest taki, że ja czuję się domyta, potem staję przed lustrem i się błyszczę. Bo to wszystko, co było, wiecie, na przykład na linii rzęs czy w wewnętrznym kąciku, jest roztarte po całej twarzy. Takie pojedyncze drobinki.
No i muszę znowu się domywać, nie lubię pocierać, więc wiecie co dałam jej, no i co mamy teraz? Marzec. I z początkiem marca kupiłam sobie drugą ściereczkę od Makeup Eraser, tym razem czarną, bo różowych chyba nie było nawet. I to jest nie, to nie jest to samo. Nie wiem, na jakiej zasadzie ta ściereczka jest lepsza od tej. Ta też była na początku taka puszysta, mięciutka, właśnie dwie różne faktury, po każdej stronie inna. Ten sam skład. No nie robi tego samego. Po prostu nie. Powiedziałam Wam, że będę mówić o perfumach i właśnie teraz zamierzam to zrobić. Ostatni produkt na dzisiaj, moi drodzy. Jeśli chodzi o perfumy, to ja nie mam kolekcji perfum u mnie. Najwięcej, czego mam, jeśli chodzi o zapachy, to jednak są próbki, które dostaję, kiedy zamawiam jakieś kosmetyki z Sephory czy z Douglasa. No i właśnie biorę sobie do koszyka jeszcze w darmowych próbkach perfumy i bardzo często z tych właśnie korzystam. Mam kilka takich zapachów, które mam nawet nie w pełnowymiarowych, to znaczy tak, ale w takich malutkich flakonikach. I sami pewnie zdążyliście zauważyć, że czasem na filmikach mam problem z określeniem zapachu. Czy to toffee, czy to wanilia, czy to może karmel. Pachnie słodko, albo mi się podoba zapach, albo nie. No więc dlaczego nie sprawdziły mi się kompletnie i będę teraz narzekać na perfumy z Sephory? To jest ta ich kolekcja Do Not Drink. Swego czasu wypuścili kilka zapachów i ja na szczęście kupiłam sobie tą najmniejszą chyba dostępną opcję i opcja zapachowa, przepraszam, to jest Iris i Mocha, czyli Iris Mocha. I ja pamiętam, że kupowałam te perfumy jeszcze w okresie, kiedy tak, Sephora była otworzona, można było pójść do stacjonarnego sklepu, natomiast nie było kompletnie żadnych testerów, nawet jeśli chodzi o perfumy. Więc tak po prostu na oko kupowałam, który zapach może mi się podobać. No i kupiłam sobie Iris Mocha i to nie chodzi o to, że ten zapach mi się nawet nie podoba. Nie chodzi o butelkę, bo gdyby ta butelka była trefna, aplikator, to pewnie mówiłabym o tym produkcie w poprzednim filmiku. Natomiast jak byłam dzieckiem, słuchajcie, to była większa różnica, jeśli chodzi o te tanie i drogie perfumy. Podobnie jak z makijażem. Kosmetyki drogeryjne były o wiele gorsze i słabsze niż te z tych drogich perfumerii, drogerii, za które było trzeba zapłacić o wiele więcej. I te perfumy mi strasznie przypomniały o tej różnicy, jaka była między tymi kosmetykami lata temu, zwłaszcza jeśli chodzi o perfumy właśnie, bo te tanie perfumy miały w sobie taki wyczuwalny zapach alkoholu, mi się wydaje. Wydaje mi się, że to był alkohol i właśnie po tym takim wyczuwalnym zapachu alkoholu jednak można było wyczuć, że ktoś nosi, ma na sobie tanie perfumy. Teraz już tak nie jest. Natomiast przy tych perfumach właśnie tak jest. To są perfumy, które fajnie pachną, no właściwie to jest chyba woda perfumowana. Tak, nazywajmy rzeczy po imieniu, woda perfumowana. No więc ta woda perfumowana fajnie pachnie, Jak się tak właśnie powącha z opakowania, nawet jak się człowiek, wiecie, tak spryska, też jest ok. Po jakimś czasie, bardzo krótkim niestety, czuć taką woń takiego alkoholu właśnie. Strasznie przypominają mi te perfumy, takie tanie perfumy z okresu, kiedy miałam, nie wiem, 15 lat. Takie drogeryjne. Cały czas mówię tanie, jakby to było coś złego. Oczywiście nie chodzi mi o cenę, bo to nie trzeba zapłacić dużo pieniążków, srebrników, żeby ładnie w tych czasach pachnieć, bo rzeczywiście można pójść do Rossmanna i fajne perfumy, wodę toaletową perfumowaną kupić i pachnieć świetnie. A tu jest tak, no właśnie jakbyście się przenieśli w czasie z przeszłości i mieli takie tanie perfumy z drogerii. Jest kiepsko. Moi drodzy, ode mnie na dzisiaj to już wszystko. I dzisiaj, i w ostatnim filmiku troszeczkę było narzekania, więc w następnym zapraszam Was na same fajne rzeczy. Pokażę Wam moje pomadki od Pat McGrath. Mam 3 formuły tych pomadek w sztyfcie. Pokażę Wam odcienie, jakie mam, opowiem Wam, co w nich lubię, jak one się prezentują, czy może jest coś podobnego w drogerii, a może nie, czy warto w ogóle inwestować w te pomadki od Pat, czy może sobie lepiej odpuścić. O tym będzie już w następnym filmiku. Zobaczymy się, moi drodzy, w niedzielę. Do zobaczenia. Na razie, pa!